Będzie magia, będzie żarcie, czy będzie żarcie, będzie magia?
No to się okaże, czy będzie magia przy tym żarciu. <laughs>
Ale na pewno będzie żarcie, bo oto dziś testujemy słodycze potterowskie z Aldi. Szukasz okularów korekcyjnych? Na kodano kropka p l znajdziesz je za mniej niż sto złotych. Wolisz dotknąć przed zakupem? Zapraszamy do salonów Kodano Optyk. Z pewnością słyszeliście już o promocji, która zawitała do Aldi, czyli potterowe słodycze. I wiecie, gdy widzę potterowe słodyce, to kwicę. A łocy mi świecą jak znice. Ale właśnie, czy łocy nam się zaświecą jak znice?
No nie wiem, to się okaże dopiero, jak będziemy konsumować i testować i sprawdzać.
Tak, potterowe słodycze. Łącznie osiem różnych rodzajów udało nam się wynaleźć w Aldi, ale znajdował się wśród potterowych słodyczy jeszcze jeden produkt, który budzi nasze, ujmijmy to, mieszane uczucia.
Tak, mowa tutaj o kremowym piwie, które z piwem kremowym nie ma nic wspólnego totalnie. Tylko nazwę.
Ale to jest nic, bo wiadomo, wariacji piwa kremowego, czyli bezalkoholowego trunku y, dla młodych czarownic i czarodziejów i nie tylko, y, mamy bez liku. <laughs> Natomiast problem w Aldiku y, polega na tym, że wśród słodyczy bez liku znalazło się piwo z odrobiną alkoholiku.
A tak, sześć procent, więc to nie taka odrobina.
Tak. pięć przecinek dziewięć procent chyba y, piwo kremowe z ładną etykietką, nawiązującą oczywiście do świata Harry'ego Pottera, ale bez logo, zaznaczmy, więc jest tutaj linia obrony solidna. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli promujemy słodycze potterowskie, to stawianie obok takiej kolorowej puszeczki, y, którą rodzic może kupić, nie czytając etykietki i dać swojemu dziecku. Ciekaw jestem, ile dzieci...
Się ucieszyło, że pierwszy raz posmakowało piwa?
Tak, tak, prawdziwego piwa.
<laughs> No.
Co do samego piwa kremowego, bo wydaje mi się, zacznijmy od, nie, od niego. osiem dziewięćdziesiąt dziewięć puszeczka kosztowała, piwo kraftowe, więc nie jest to jakiś szał. My próbowaliśmy poza wizją, bo nie promujemy w żadnej mierze spożywania jakiegokolwiek alkoholu i było to po prostu złe.
Ja, ja to y, <laughs> odczułam jako najgorszego sortu właśnie piwo, najgorszej jakości takiej. Niby ma tam jakieś przyprawy, takie jakieś goździki, cynamon czy coś tam, takie cudawianki, ale ja tam totalnie nic nie czułam oprócz tej goryczy paskudnej takiej, o, po prostu dla mnie straszne.
A już na pewno nie było czuć niczego, co <laughs> można byłoby podciągnąć pod posmak kremowego piwa.
Nie. Nie.
Te słodycze, które tutaj widzicie, plus tamten trunek, na rachunku wyszło nam sto dwadzieścia dwa złote dziewięćdziesiąt jeden groszy, co <laughs> wydaje mi się kwotą absurdalną.
Ja pozwól, że ja tego nie skomentuję, <laughs> bo to jest po prostu zaporowa cena, jak za taką ilość, jeśli chodzi o gramaturę tego wszystkiego, no po prostu, no nie.
Tak. W każdym razie będziemy teraz smakować pojedynczo te produkty, te słodkości, mówiąc wam też, jaka cena tych cudeniek jest i czy jest to warte swojej ceny.
<laughs> Co chciałabyś otworzyć jako pierwsze?
Eee, chyba ślimaczki.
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 Ślimaki, gumiaki, które kosztowały piętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
pięćdziesiąt sześć gram. I tu mamy smak y, gruszki, wiśni, mandarynki, arbuza i banana. Więc pozwól, że odetnę tutaj górę.
Tak, ślimaki zapewne nawiązujące do tych ślimaków, które chciał wyczarować Malfoyowi Ron, ale nie do końca mu wyszło, więc zajadał.
No dobra.
I on zajadał na planie ślimaki, które faktycznie miały smaki owocowe, tak.
Miały smaki. Ślimaki, które miały smaki.
Ślimaki miały smaki.
Dobra.
Ty pierwsza otwierałaś, to dawaj.
Dobra, to ja wezmę pomarańczowy, pewnie jest to mandarynka. Do ślimaka to w sumie no, średnio podobne, bym powiedział, że to jakiś, nie wiem,
A ja mam coś czerwonego jakiś.
wiśnia.
Wygląda to trochę jak maczugi. Ewentualnie, no, <laughs> maczugi. No, całkiem niezłe, ale nie, nienawidzę wiśni.
Dobre. Mandarynką? Nie wiem, czy to smakuje.
Nienawidzę wiśniowych rzeczy.
To czemu wziąłeś czerwoną, różową?
Bo brałem na chybił trafił, wiesz?
I tylko jedna zielona jest. Czyli gruszkowa jedna.
No, ale...
To nie są takie do końca żelki, bo one są takie, one się, ich się nie żuje, tylko gryzie w sumie.
No takie bardziej, bardziej chrupkie, no nie chrupkie.
No takie
Twarde. Nie wiem, jeżeli jedliście kiedyś takie typowo szwedzkie żelki, to jest to podobne w smaku do takich typowych szwedzkich żelek.
dobre.
Na pewno nie typu misie Haribo, czy inne te gumiaczki nasze, które...
Nie, nie, nie. Takie, no, mordoklejki takie nie.
A ślimaki, gumiaki to powinny być jednak takie gumiaki.
No. <laughs>
A zatem jak oceniasz? piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za te ślimaczki.
Ja bym dała co najwyżej siedem złotych za to, za taką gramaturę, bo no więcej nie.
Mhm. No, a...
Tutaj, tutaj sądzę, że jednak połowę ceny daje sama licencja.
licencja. Licencja. Dobra, to teraz ja sobie coś tutaj wybiorę. No nie, nie będę udawał. Najbardziej mnie kuszą <laughs> fasolki o smaku kremowego piwa. piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych również. dwadzieścia osiem gram.
Czyli jeszcze mniej niż ślimaków. O połowę prawie że.
No. Straszne, ale liczę na to, że będzie to smakowało w jakiejś części jak to piwo kremowe, które piliśmy w Studio Tour.
No.
Proszę bardzo, po żelce. Hmm. Trochę faktycznie przypomina.
Mm. Ja powiem tak, to jest po prostu smak tofi.
Mhm.
Krówka tofi.
No. Czyli trochę przypomina, ale to jest zwykłe tofi.
No. No ale to no, kremowe piwo może tak smakować, więc tutaj nie ma co się doczepić jakoś szczególnie.
No.
Może posmak piwa by się tu przydał, no ale to też tak nie do końca, nie?
Niby...
Dobre są, no ale to po prostu są żelki tofi.
No, szesnaście złotych bez grosza.
Hmm.
Mm, mm, zdecydowanie nie. I, I to nie są najlepsze żelki tofi, jakie jadłem.
Nie.
To, to też trzeba powiedzieć.
Cadbury Eclairs na przykład są o wiele lepsze.
O, twoja kolej.
Dobra, to ja od razu stawiam na Chocolate Creatures.
E, tak, pewnie dlatego, że kosztuje to dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i jest to najdroższa rzecz z naszego zbiorku.
I piętnaście gram, czyli cena taka sama, a nam się gramatura coraz mniejsza robi.
No nie jest cena taka sama, tamte były po szesnaście złotych, a ta dwadzieścia bez grosza.
A te ile? Aha, przepraszam. No to przepraszam, dobra.
No tak, ale tutaj ma być karta.
Karta, więc zaczniemy od karty?
Zacznijmy może od karty faktycznie.
Krzywołap. To jest naklejeczka do kolorowania chyba, nie?
To... Nie wiem, czy to do kolorowania, czy nie.
No bo jest czarno-biała ze złotą obwódką.
Znaczy, no ładne to jest, no ale nie łudźmy się, no.
Hm.
<laughs> I teraz ta arcywielka czekolada.
Ha.
To jest... To już jest wszystko?
Tak.
Co?
To jest to. A jakieś orzeszki tu widzę, albo jakieś chrupeczki, nie wiem.
<laughs> Tak, jeżeli to nie jest złoto, to ja dziękuję bardzo.
A. Chrupki ryżowe.
Wow.
Hamaj. Ale czekolada jest dobra. Dobra.
No.
Dobra. Nie jest najlepsza, ale jest dość dobra.
Ani to Milka, ani tym bardziej Nussbeiser.
O.
Nawet będę... No nie.
Dobra jest.
Jest spoko, ale dwie dychy za to.
Po prostu dobra. Za piętnaście gram. <laughs> To jest hardcore, naprawdę.
Wiecie, w Biedrze można wyhaczyć, czy tam w Lidlu, zależy która sieć łaskawsza, można złapać dużą Milkę za dychę.
Zadycha, no. A normalna cena to chyba trzynaście, więc też... I to dwieście gram chyba, nie? Czy trzysta nawet.
Mm, powiedziałbym trochę złodziejstwo w biały dzień. Można to powiedzieć?
No.
Sam to, to pewnie ten plastik tyle kosztował.
<laughs> Pewnie tak.
Dobra, schodzimy z tej ceny, bo wystarczy tej ściemy. <laughs> Czekoladowa żaba. To kosztowało nas złotych jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc na pewno lepiej. I też ma piętnaście gram.
To dlaczego jest taka cena ten? Też to powinno być, to jest bardziej popularne. To w książce wy, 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 występuje. Tu się zbiera karty. Więc to powinno tyle kosztować, jak już chcieli.
No. No to zacznijmy może od tej karty, bo, bo to jest ciekawa rzecz.
Ktoś znany nam się trafi, czy znowu ktoś nieznany?
No.
Bo jeśli chodzi o wszystkie karty z czekoladowych żab, jakie mamy, to nigdy nam się nikt znany nie...
O, ale powiem wam, że to przynajmniej wygląda ta żabka.
No.
Ona przynajmniej wygląda, ta żabeczka. Zaraz ją będziemy konsumować, natomiast tutaj kart... No nie, ja tego nie rozumiem. Zobaczcie, jaka ładna Rowena Ravenclaw. Naprawdę nie jestem w stanie zrozumieć tego, dlaczego, dlaczego to jest tańsze od kła.
Przepraszam? O, jeszcze się rusza. No tak. Jest trzy D, tak?
To jest konkret. Tylko że po angielsku.
No tak, bo one widzę są chyba wszystkie te słodycze angielskie, po prostu mają tutaj spolszczone etykietki tylne.
Więc trzeba się uczyć języków. A teraz zjemy żabę. Ja znam swoje miejsce w szeregu, więc ja zjadam dupę.
Ej, zadek, oj!
No jeszcze.
I też ma chrupki ryżowe.
Aha.
No.
Nie wiem, czy to ta sama czekolada, ale wydaje mi się trochę gorsza.
A mi się właśnie wydaje troszkę lepsza.
<laughs> To zdania są podzielone. Mi się wydaje, że mniej czekoladowa, taka mniej rozpuszczająca się na języku.
A mi się wydaje, że bardziej mleczna.
<laughs> No to, no trudno, no. Zdania są podzielone.
Ale zdecydowanie dwanaście złotych kontra dwadzieścia. Lepsza karta, dla mnie lepsza czekolada, w ogóle lepszy kształt.
Nie rozumiem tego. Nie rozumiem tego.
Wolałbym dwie żaby niż jednego kła. Dla samych kart fajna, fajna sprawa, żeby sobie pozbierać.
No tak. Mhm. No nie, no fajne.
Nie powiem. Cena też nie jest jakaś tam szalona. No co prawda, ja jestem starej daty, powiedziałbym dwa pięćdziesiąt, ale nie, nie przesadzę.
No z pięć złotych, no.
pięć złotych to kosztowały, sześć pięćdziesiąt kosztowały czekoladowe żaby, które były dostępne w Polsce w roku dwa tysiące drugim przy premierze Harry'ego Pottera i Kamienia Filozoficznego filmu.
dwadzieścia lat temu ja jeszcze mam gdzieś tam te.
Tak.
Ale to były zupełnie inne, całe fioletowe opakowanko. Ja mam gdzieś wklejone w moim zeszycie.
Tak, tak, widzicie to właśnie opakowanko y, archiwalne, no i też opakowanko z fasolek.
Fasolek.
Pierwsze słodycze.
I gumy były jeszcze.
Tak, a to były pierwsze potterowe słodycze w Polsce ever. Oj, szalało się za tym.
Mhm. To było cudowne. No i czas na fasolki w tym najbardziej podstawowym chyba pudełeczku.
No tak, bo jak była żaba, to teraz fasolki muszą być.
No, no tak musimy... Ale kurczę, czy ja się do tego dobiorę.
<laughs> Ale y, zasada jest taka, że najpierw smakujemy fasolkę, a potem sprawdzamy, jakie są smaki.
A potem sprawdzamy. Okej.
Fasoleczki jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć również, tak samo jak czekoladowa żaba.
Dobra, otwieramy. Tak papierosy się otwiera.
Przy czym fasolki mają w Polsce dużą konkurencję. Jelly Beans, y, bardzo dobre fasoleczki i czasami bardzo obrzydliwe.
Tak. Bardzo lubię. No. Dobra, wysypać ci?
No nie, no jedną mi, jedną ci, tobie. Obyś miała, obyś miała żygajki.
<gasps> Ojejku. Dobra, ja mam kolor taki żółty z żółtymi plamami.
A to ja też mam taki, taki.
Nie, ty masz po prostu żółtą chyba.
Dobra, to ty pierwsza.
Dobra.
Oby coś obrzydliwego, oby coś obrzydliwego. O.
Nie wiem, z jajkiem mi się kojarzy.
Z jajkiem?
I to takim sadzonym?
No dobra.
No dawaj, zaraz zobaczymy.
Mmm, ananas. Nie, gruszka.
Ananas? No nie.
Gruszeczka.
Dobra, to czyli...
Jakie smaki mamy?
Hmm. Żółte to jest... A nie, to są tylko tutaj są smaki.
Wszystkie smaki poczytaj, jakie mamy.
E, grass, green apple, marshmallow, rotte Erin.
Trawa. Dobra, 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 dobra. Lećmy po polsku.
Nie wiem po polsku.
Trawa, zielone jabłuszko, pianki, zepsute jajko,
No to ja mam chyba zepsute jajko, ale ono smakuje jak sadzone jajko.
kiełbasa, Citroen, <laughs> cytryna.
Yy, Zip Save? Jezu, nie wiem. Tutti frutti, czyli wieloowocowy. Yy, wymiociny. Yy, arbuz. Kurczę, jakieś dziwne, dziwne...
A weź tu ostatnie to żółte.
Banan. Ja mam banana!
<laughs> Czy to nie ani ananas.
To nie jest gruszka, to jest banan!
Ale moje smakuje jak jajko, ale takie normalne jajko, nie żadne zgniłe jajko.
Dobra, jeszcze, jeszcze po jednej poproszę.
Dobra.
Bo chciałbym coś brzydkiego znaleźć.
O, ja znalazłam brzydki, wcale nie było złe, wiesz?
Czyli co, rozczarowanko?
Dobra, zielone, a u ciebie co wypadnie?
Oby kiełbasa.
Ojejku. A nie to samo?
No to rzuć mi coś innego.
Nie, to jest chyba to, co ja miałam.
No to ja nie chcę, ja chcę coś, coś... Ja chcę coś hardkorowego.
Proszę bardzo.
O rany, te, te brązowe to zawsze są hardkory.
Ja mam zielone.
Kiełbasa.
Kiełbasa?
O rany.
A ja mam... Nie mam pojęcia, co ja mam.
Znaczy nie jest on... Nie jest ona paskudna, ale ja jestem człowiekiem, który kiełb- na kiełbasę musi mieć ochotę.
Trawa? Jabłuszko?
Nie mam ochoty teraz na kiełbasę.
Ja chyba miałam trawę, ale to mm. też wcale źle nie smakuje, więc...
Kiełbasa z Podlaski. E, Podlaska.
Więc to... <laughs> Ale tak naprawdę są rozczarowujące. Te smaki o wiele bardziej hardkorowe są yy, te, te, te fasolki z tego, te jelly bean.
Mm.
Yy,
Ale kiełbasa jest bardzo dobrze oddana.
tak?
I banan też bardzo dobrze oddany. Co prawda pomyliłem z gruszką i z ananasem, ale bardzo dobrze oddana jest kiełbasa.
A jeszcze potem z ananasem, no to faktycznie. Ale są na naszym rynku również fasolki, które o wiele gorsze smaki mają. Na przykład ta brudna ściera od kurzu, pamiętasz?
Mhm.
To było najgorsze.
Mhm. Aż, aż krztusiło.
O Jezus, i potem przez nos, o, to było coś strasznego. Tutaj są spoko te smaki złe, więc nie ma się czego obawiać tak naprawdę.
Jeszcze do nich wrócimy dziś, więc zostańcie z nami.
Mhm.
Nażarłem się kiełbasy, <laughs> mimo że nie chciałem. Tak, chciałem słodycze, nażarłem się kiełbasy, więc jadę do Hogwartu. Yy, tak, i mamy tutaj bilecik. Bilecik kosztował czternaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
czterdzieści dwa gramy.
czterdzieści dwa gramy, więc...
Czyli mniej niż połowa tabliczki czekolady zwykłej.
No dobrze, ale prawie trzy razy więcej niż kieł.
<laughs> Pomóc ci?
No dobrze, jak się to otwiera?
Och mój Boże.
Nie, no ja sobie tutaj... Idź ty. Nie.
Gdzie mam iść? Chcesz sam testować dalej?
No, będzie więcej dla mnie. Chociaż nie, gdyby to jeszcze pupę urywało, to to...
No nie.
O. A w środku ekologiczna folijka. Złoty bilet. Ciekawe, czy będzie tu bilet do fabryki Willy'ego Wonki.
No fajnie. Chciałabym taką czekoladę od Wielgołąki. A co tu jest?
No, no bilet, no po prostu, no bilet, no szału nie ma, no ale, ale tak, wygląda na te ryżowe, więc tutaj, więc tutaj, tak, zobaczymy, czy znowuż będziemy mieli jakieś zdania podzielone co do smaku.
Też bilet. I czy to też jest z tymi ryżowymi, tymi, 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 tymi? Tak, chrupki ryżowe. Czyli wszystko to samo mamy.
Posmakuj pierwsza tego bileciku.
No ja bym powiedziała, że bardziej się skłania to do kła.
Mhm.
Ale znając życie, to pewnie wszystko jest to samo, nie? <laughs> Bo trzeba byłoby potem skład po, po, porównać, ale wydaje mi się, że bardziej w stronę kła to idzie.
Jeżeli liczycie na czekolady więcej, no to jest to ta czekolada, no ale nadal piętnaście złotych.
Nie.
Mm-mm.
No ja teraz biorę, biorę żelki i już moje dzieci, nasze dzieci, już sobie, twoje też, <laughs> czyli nasze wspólne, już coś między sobą się dogadywały, którego żelka chciałyby posmakować.
Moje też. Potwierdzam.
Ciebie wtedy nie było.
Tak.
I wiem, że Eliza bardzo chciała sówkę posmakować, a Laurka bardzo chciała tiarę przydziału posmakować. Więc może im zostawimy.
Dla porządku. Dla porządku piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć tak. Te żelki. Jak one wyglądają? No wyglądają dokładnie tak jak ślimaki. W sensie
Ale ładnie pachną, ale tak takim anyżem trochę?
coś, coś jak te białe landrynki, których nikt nigdy nie lubił.
No anyżowe. No, one nie są anyżowe? Dobra, to ja wezmę, wiesz co, sowę, bo ich jest dużo, zielone.
Dobrze, a co, co dzieci chciały?
No sowę i tiarę przydziału, same tiary i sowy.
Aha, no dobrze, to, to ja wezmę w takim razie, ja wezmę hmm.
<laughs>
tego, eliksir.
Dobrze smakuje, ale nie wiem, co to za smak jest. Bo jest jak um, watermelon? Nie, berry? Nie, banana?
Hmm.
Watermelon, tangerine. Nie wiem, co to za smak jest, powiem ci. Chyba watermelon, chyba z... A, arbuz chyba.
Nie wiem, ja mam tak bardzo słaby ten smak,
Mhm.
że nawet nie mogę stwierdzić, co to jest za smak.
Jaki kolor miałeś?
Nie pamiętam.
Otwórz buzię. <laughs> Zobaczę.
Jeżeli miałbym wybierać żelki, to wybieram nasze tradycyjne niemieckie Haribo. <laughs> Na pewno Haribo dużo więcej smaku mają te żelki.
Ja nie wiem.
Ja wiem, pewnie dlatego, że są bardziej chemiczne, ale ja, ja lubię czuć, co, co czuję.
Ale mój...
No tutaj nie wiem, co czuję.
Ale, ale ja ci powiem, że ten mój arbuzowy całkiem dobry był. I mocny smak. Naprawdę, od pierwszego kęsa.
No nie wiem. Nie wiem. Hmm, takie,
I też są te żelki nie żelkowe, tylko takie właśnie do gryzienia bardziej.
takie rozczarowanko.
Kleją się do zębów, są do gryzienia, nie żuje się ich. Dobre są po prostu takie.
Na koniec ja mam znowu fasolki i to jest najtańsza rzecz w naszym dzisiejszym zbiorku, sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli niespełna siedem złociszy.
I dlaczego, ja się pytam? Komuś się pomyliła cena, pewnie miało być szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Albo czterdzieści osiem piętnaście. Yy, tutaj Harry, były też inne wizerunki czarodziejów, dziesięć yy, przepysznych smaków fasolek. No dobrze, oczywiście zaklejone smaki, żebyśmy się nie doczytali pod polską etykietką, to było to inteligentne bardzo.
No oczywiście.
No dobrze, sprawdźmy to. Sprawdźmy te przepyszne smaki.
Weź tam coś sypnij.
dziesięć delicious.
O, zielona, ciem...
No, no to ja biorę, to ja biorę tą, no właśnie, tak, niebieską.
Niebieską.
Mówisz, że niebieska to.
Ale dobra.
O! Mhm.
Jakieś jabłuszko chyba? Zielone jabłuszko ja chyba mam.
A ja mam coś ala, nie wiem.
Jeśli... O co tutaj?
No nie wiem.
Green apple chyba.
Mm.
Apple. Apple. No, no, jabłuszko. Dobre, czuć.
Są smaki banana, jagody, wiśni, waty cukrowej, zielonego jabłka, cynamonu, cytryny, pianek, marshmallows, tutti frutti, arbuza.
Mocniejsze?
To ja mam jagodę. Ale bardzo dobre.
Ale na pewno mocniejsze są niż w tym opakowaniu.
Mhm.
Niż w tym kartonowym tym. To jeszcze nie.
Aczkolwiek kiełbasa była dobra.
<laughs> Kiełbasa była dobra.
Znaczy kiełbasiana.
O, dobra, zielony już miałam, więc wezmę sobie taki tutaj różowy.
Mhm. Pewnie tutti frutti.
Marshmallow albo tutti frutti.
No.
Tutti frutti, guma do żucia. To jest guma do żucia po prostu.
No.
Bardzo dobra.
Hmm.
Mocny smak mają.
No ja teraz mam jabłuszko. Nie, to bardzo dobre.
Bardzo dobre.
Powiedziałbym za siedem złotych całkiem. Aczkolwiek no nadal za dużo, pięć.
No, za taką ilość, no.
Ale jedna z lepszych rzeczy tutaj.
Tak.
Podsumowując wrażenia, czy była w tym żarciu magia, czy...
Nie.
czy...
Ja już od razu mówię, nie. Nie ma co tutaj przeciągać, przedłużać, mydlić oczu naszym oglądającym. Po prostu nie. <laughs> Dobre słodycze, nie wykraczające w żadnej mierze jakoś ponad ich jakąś, nie wiem.
Nie. Tak, zapłaciliśmy za ten zbiorek raz jeszcze sto dwadzieścia dwa złote dziewięćdziesiąt jeden groszy. Gdyby nie to sto z przodu, to byłbym całkiem, całkiem usatysfakcjonowany. Natomiast zapłacić sto dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt jeden... Zwłaszcza te czekolady są oszukane. No to, to, to jest w ogóle zbrodnia biały dzień.
No to jest, to jest, tak, to jest bardzo smutne.
Dobra, co było największym rozczarowaniem według ciebie?
E, największym rozczarowaniem? Nie wiem. Dużo rzeczy.
No ale takim numer jeden.
<laughs> Smakowym? Największym rozczarowaniem smakowym.
Ogólnie smakowym, smakowo-cenowym w każdym.
Smakowo-cenowym? Nie wiem.
Kieł.
Kieł? Znaczy dobra czekolada, ja nie narzekam, bo ja lubię taką czekoladę mleczną.
No dobrze, ale naparstek czekolady za dwadzieścia złotych.
Tak, za taką cenę to jest po prostu, to jest złodziejstwo, ja bym brzydko powiedziała.
Tak, tak.
Yy, bo nawet ta naklejka z tym krzywołapem spoko, ładna jest, no ale to o wiele bardziej wartościowa jest ta karta Roweny, gdzie ona tutaj jest, tutaj jest z tą żabką, bo jest naprawdę twarda, jest trójwymiarowa, bardzo fajna jest, więc
No ale błagam, no. Tak, tak. Mhm. Więc ja bym powiedział, że to czekoladowa żaba jest najlepsza.
no.
Jako, jako ogólnie jest najlepsza, stosunek ceny do jakości.
Mhm. Tak.
Ale też nie powiem, bo te fasolki za siedem złotych to jest całkiem sensowny wydatek.
Tak. Tak, tak, tak. Bardzo dobry, mocny smak mają.
Tak, i przede wszystkim są tutaj dobre smaki, no chyba że ktoś trafi na cynamon. To, to może być różnie.
Ja lubię cynamon.
W fasolkach.
Ale cenowo też najlepiej to wygląda.
Tak, więc, więc tutaj... Hmm. Harry Potter, licencja, jak to często w przypadku Harry'ego Pottera bywa, nieważna jest jakość, ważne jest, że się sprzeda.
Bez logo.
Urwiemy kurze jej złote jaja.
To...
Tak.
Za dużo, długo się już odrywają te jaja, one cały czas odrastają.
Prawda? Ale obiecaliśmy wam, że jeszcze się trochę pomęczymy z tymi fasolkami, bo wiemy, że kochacie, jak my się męczymy.
Tak?
Co prawda challenge'u nam brakuje. Czekaj, ja ci coś tutaj wybiorę. Ojejku, no i widzisz, musi to wszystko zjeść.
No nie.
O, a ja tu mam jakiegoś paskuda.
Dobra, ja tu wezmę coś czerwonego.
Ja, patrz, ja coś takiego mam.
Ojejku, brzydko.
Chyba że to jest kiełbasa.
Ojejku. A ja mam coś paprykowego?
No nie, znowu kiełbasa.
A ja mam coś paprykowego? Coś takiego... No najmniej fajne to. Co to mogło być?
O nie, to nie jest kiełbasa.
Der... We... Co? Niedobre. Czerwonawe takie... A nie, bo ty miałeś takie te w plamy.
Takie brązowe.
Womi. Womi to... <laughs> To womi.
Teraz to czuję.
A ja mam, nie wiem, co ja tu miałam. Takie ciemne. To jest verde torre... Nie wiem co. Nie wiem co. Mm, może tu jakiś smak będzie wypisany.
I wiecie co? I czuję ten kwas. Ten kwas.
A tak, czyli czekaj. Mhm, mhm. Albo woskowina z ucha, to ja nie. Chyba te glut. Czarny pieprz, nie.
Mhm.
Tutti frutti, wymiociny, arbuz, cynamon.
Czekajcie. Nie masz drugich wymiocin.
Ty, ja chyba mam dżownicę. Bo to tak najbardziej mi pasuje ten smak dżownicy. O, ten ja miałam taki. Albo ten, no teraz nie, bo to jest bardzo podobne.
Miałeś smak dżdżownicy, masz porównanie.
Tak mi się wydaje, że to taki, taką ziemią trochę zalatuje ten smak, więc tak podejrzewam, że to może być to.
Mhm.
Po prostu.
No powiem, że te wymiociny to faktycznie taka cofnięta żółć.
<laughs> O Jezu.
Ale nie było to tak hardkorowe jak tamte fasolki.
Jak w tamtych.
Dobrze, zobaczmy ten obrzydliwiec.
Dobra, to ja też może tego wezmę. Pokaż, to jest ten sam?
Mhm.
O! To, nie, nie, nie.
O!
Nie!
Czy to jest pieprz?
Tak. O nie, ja już od razu odstawiam, bo ja nienawidzę pieprzu. To jest dla mnie coś... O Boże, teraz będę...
Hmm.
Nie, nie, muszę przegryźć czymś, nie wiem, jakiś żółty. Mm.
Delikatnie czuć pieprzem.
Jak delikatnie.
Nie jest to coś.
Pierwsze moje ugryzienie to sam pieprz, więc jeśli nienawidzicie pieprzu...
Ale nie jest ostre. Czuć smak pieprzu, ale nie jest to jakieś tam szczególnie ostre.
No ja nie lubię smaku pieprzu, więc wiesz.
Odrobinę.
A teraz sobie wzięłam chyba jajo. Albo nie wiem co, bo też nie jest zbyt fajne. Już nie chcę jednak zagryzać innych fasolek.
Nie. Podsumowując, słodycze z Aldi Potterowe nie zdały egzaminu, chyba że te fasoleczki faktycznie te dziesięć Delicious, one tak, reszta nie. Jeżeli lubicie gadżeciki, to tylko i wyłącznie karta z czekoladowymi żabami, a cała reszta, spuśćmy na to zasłonę milczenia.
Tak.
Dajcie znać, czy zamierzacie próbować którejś z tych słodyczy, albo czy już próbowaliście i jakie są wasze wrażenia. No i napiszcie, jakie są najgorsze fasolki w ogóle ever, jakie kiedykolwiek próbowaliście, smakowaliście, bo ja jestem ciekaw, czy znalazłyby się takie, które by po prostu nas wykręciły, tak nam wykręciły gęby, żebyśmy po prostu padli tutaj twarzami na ten stół i się zwijali z obrzydzenia.
A jeżeli napiszecie i przekonacie nas do tych fasolek, to z pewnością je skosztujemy i nagramy dla Was film.
Nie wiem.
Trzymajcie się. Hej!
Cześć.